Jo, witajcie kochani bardzo serdecznie w takim szybkim materiale dotyczącym nadchodzącej nowej produkcji z serii Ultimate Ninja Storm. Dokładnie w czwartek dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyszedł pierwszy zwiastun do owej produkcji. Gra będzie nosić tytuł NARUTO X BORUTO Ultimate Ninja Storm Connections. Wielu z Was i tu na kanale, i na Discordzie pytało się, czy pojawi się jakiś materiał odnośnie tej produkcji, dlatego też postanowiłem się jej przyjrzeć. Zacznijmy sobie może najpierw od wspólnego obejrzenia samego zwiastuna, a później sobie go krótko omówimy i zastanowimy się nad tym, czego po samej grze będziemy mogli się spodziewać. Zatem bierzmy się za oglądanie.
Peggy twelve.
絶対負けるわけにはいかねえ。
今度こそ完全に断ち切っておくか。
師匠の意志は俺が引き継ぐ。
貴様はわしには勝てぬ。
お前がこれからどうなろうと、お前をずっと愛している。
火影ってのは痛えの我慢してみんなの前を歩いてるやつのことだ。
なんで俺にそこまでこだわる、ナルト。
友達だからだ。ここだ。
一瞬だ。
血潮がたぎるってばね。
どしんだ。
絶望を知れ。
逃げられぬぞ。
これならどうだい。
虫ける。
俺の勝ちだ。
火の意志をなめるなよ。
ケリをつけてやる。
今こそ裁きの時だ。
アマテラス。
弱い者は醜い。
俺が歴代火影の力ぞ。続け。
B。行きます。
守り抜いてみせる。
刻むビート。俺様ヒート。覚悟せい。
お眠りなさい。
これならどうだ。
食われちまいな。
バカ者。
暗いな。
ロック。
行くぞチャージ。
全弾発射。
超獣ギガ。
行くぜ、ヒナタ。
これより歴史を紡ぎ直す。果てしなく続く忍びの道を。
行け。
この俺が力による完全なる秩序を作る。
それはただ恐怖で人を縛っているだけに過ぎない。
惰弱な弟よ。
ダメだ。俺は兄さんとは戦いたくないんだ。
Okej. Sam zwiastun nie pokazał niczego szczególnego. Był to zwyczajnie zlepek różnych scen z poprzednich produkcji spod szyldu Ninja Storm. Ale Jest to jedynie pierwszy zwiastun zapowiadający całą produkcję, dlatego też myślę, nie ma co od niego za wiele oczekiwać. Produkcja nie ma jeszcze określonej dokładnej daty premiery, wiemy jedynie, że mają zamiar wypuścić ją jeszcze w tym roku. Ja bym tutaj stawiał gdzieś na jesień, a nawet końcówkę tego roku, jeżeli dojdą jakieś opóźnienia. Dlatego myślę, że z czasem na pewno ukażą się jeszcze kolejne zapowiedzi, które już pokażą nam nieco więcej. A tym, na czym dzisiaj musimy się skupić, jest bardziej sam opis produkcji. Wchodząc na oficjalną stronę Bandai Namco, możemy dowiedzieć się tu kilka ciekawych szczegółów. Ogólnie gra ma być swego rodzaju hołdem z okazji dwudziestolecia debiutu Naruto w anime. Widzimy również, że gra oczywiście powstanie na dobrze nam znanych platformach spod szyldu Xbox, PlayStation czy Nintendo Switch. Schodząc niżej będziemy mogli poczytać sobie o tym, czego możemy się spodziewać po tej produkcji. Ma to być część serii z największym jak do tej pory wyborem grywalnych postaci. No i tutaj nic w tym dziwnego, w końcu produkcja ma łączyć w sobie wszystkie pozostałe części, dlatego też będziemy mieli dostęp do wszystkich postaci. Ale to nie wszystko. Do gry bowiem zostaną dodane dwie nowe grywalne postacie, które swoją drogą mogliśmy oglądać pod koniec zapowiedzi. Będą to legendarni założyciele potężnych klanów ninja, bracia Otsutsuki Idra i Ashura. A do tego, jak jeszcze możemy doczytać dalej, jesteśmy zachęcani do dalszego śledzenia postępów w tej produkcji, ponieważ nowych grywalnych postaci będzie więcej. Gra będzie powrotem do korzeni, zatem do kultowej już dla wszystkich fanów rywalizacji Naruto i Sasuke. Tutaj jednak będzie znacząca zmiana w porównaniu do poprzednich produkcji. Myślę, że to może mieć mały związek z tym, że świętujemy dwudziestolecie Naruto w anime. Mianowicie do tej pory wszystkie cutscenki w grze były jedynie obrazkami, przebitkami, takim pokazem slajdów. Natomiast w najnowszej produkcji, widząc cutscenki, będziemy mogli delektować się fragmentami i scenami wyciągniętymi prosto z anime. Myślę, że to zmiana na duży plus. Teraz jeszcze bardziej będziemy mogli się poczuć, jakbyśmy byli częścią swojego ulubionego uniwersum, przez co grać będzie się dużo przyjemniej. I teraz jeszcze informacja dla tych wszystkich, którzy już zaczęli narzekać na to, że studio jest leniwe i że ta produkcja to będzie jedynie zlepek poprzednich części. Z tym werdyktem radzę się wstrzymać do końca, albo przynajmniej do kolejnej zapowiedzi tej produkcji, ponieważ jak możemy przeczytać dalej, studio prawdopodobnie przewidziało, że ludzie mogą zacząć narzekać, widząc ten zwiastun, i chce nas uspokoić, pisząc, że wszyscy, którzy grali już w poprzednie części z serii Ultimate Ninja Storm, będą mogli oczekiwać ulepszonej grafiki. Gdzie tutaj też zaznaczę, żeby pamiętać, że to jednak gra w stylu anime, więc przełomowych zmian tutaj wymagać nie można, ale mimo to studio obiecuje pewne ulepszenia. Dlatego nie sugerujcie się grafiką przedstawioną na zapowiedzi, bo tutaj faktycznie mogły zostać użyte jedynie fragmenty Poprzednich produkcji, a kolejna zapowiedź może nam pokaże coś więcej. Do tego twórcy podają, że ekskluzywna dla tej produkcji ma być również cała historia. Studio obiecuje tutaj napisanie całej tej historii od nowa. Dlatego myślę, że nie ma powodu do narzekań. Z tych zapowiedzi wynika, że studio naprawdę ma zamiar się postarać, a rozliczać ich z tego najlepiej po premierze gry. Ja sam osobiście uważam, że jest na co czekać, jeżeli studio naprawdę wywiąże się z tego wszystkiego, co tu zapowiada. W skrócie, historia z wszystkich poprzednich produkcji w jednej, napisana od nowa. Największa jak dotąd pula grywalnych postaci, plus wiele nowych. Fragmenty anime w cutscenkach. I na koniec ulepszona grafika gry. Myślę, że na ten moment nie ma tutaj na co narzekać, a jak to się dalej potoczy, zobaczymy z czasem i na kolejnych zapowiedziach. Napiszcie też proszę, co sami sądzicie o tej produkcji. Kupujecie jak tylko wyjdzie, czy jednak mimo wszystko macie mieszane odczucia? Tymczasem to tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Jane!